Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nelko, a to kolejny odcinek z Crysisa.
God damn it!
No i ominęła was taka tylko krótka scenka, w której goniliśmy obcego.
I'd tell you if I knew. You have my word.
Ale to szczerze nic nie straciliście.
Stand back now. I'm gonna vaporize.
Zaczynamy za chwilę. Już myślałem, że trochę się poprawiło FPS, bo wcześniej było około 30 i właśnie teraz patrzę, też jest 30, nie wiem czemu. O, znów do 20 spada. Mogę już jakoś? Mogę. O.
Eyes open, boys.
Wait.
KPA Comms Center up ahead.
Nie, cały czas jest 30, nie wiem, czy mam jakieś ograniczenie, czy co?
Watch my back, Nomad.
A fuck.
Psycho, cover us. Bonnie, Nomad, you're with me.
Okej.
God damn! Nothing but bodies.
AK.
Area looks clear. Move in on that trailer.
Shotguna na razie nie chcę, później sobie wezmę kiedy.
I'm gonna access the KPA secure channel.
Ammo do AK.
Nomad, you and Psycho secure the perimeter.
Tego się nie da zniszczyć? A to się zna. To się da. Nie, nie da się. Nic tu ciekawego jeszcze nie będzie. Okej. Co mam zrobić? A.
All right, listen up. The KPA are holding a civilian hostage in the village about a click ahead.
Tu ja coś mam zrobić.
It could be one of Rosenthal's crew. Nomad, I need you to infiltrate the village and gather any intel you can. I'll stay here and monitor incoming comms. Your priority is to find that hostage, understood?
Mam jakiś celownik inny? Nie, latarka, tłumik, tłumik.
Understood. Psycho will provide support as soon as we're done here.
Chociaż tłumik sobie jednak założę. Okej, lecimy. Wait, ammo? Jest ammo. Okej, gdzie mam iść? Ja mam iść do wioski, to jest kawałek drogi stąd, ale samochodu... Nie wiem, czy brać samochód? Opłaca się? O, już się ustabilizowało. Okej. Jedziemy samochodem.
Low and slow. Intel suggests snipers and armored patrols up ahead. I'm moving out to secure rendezvous location. I'll keep you briefed.
No. Już ktoś mnie widzi.
Nomad, I'll take the high ground. Confirm when you're inside the village.
Ten debil. Nie zobaczysz mnie. O ty! Dlatego nienawidzę broni bez celownika i bez lasera. Dobrze, dobrze, jeszcze coś tam jeden. Pode mną są dwa. I już weszli chyba na górę, tak więc dobrze. A ty to kto?
Yankee coward! What?
Okej.
Wyłączę sobie ten tryb jednostrzałowy. Nie jest bardzo opłacalny. Teraz by się przydał jeszcze tylko jeden pistolet, bo z dwóch nie umiem strzelać. A dobrze, dam radę. Tu mam ile amunicji?
You guys aren't gonna believe this, but it sounds like General Ri Chan Kyung is in charge of the whole operation.
Jeszcze troszkę mam. Wait, coś do mnie strzelało chyba.
The guy behind that massacre a few years back, why would he be here?
I don't know, but watch your backs. These guys are hardcore.
Jak widziałem, tam jeden koleś mnie widział. Oj. Okej, nic tutaj nie ma. Wait.
Lost target. There he is. You see that? No! Kill them!
Okej. Nie, jeszcze jeden chyba żyje.
You're approaching a KPA radar station.
Z tego co widzę.
Find a terminal and access their tactical network.
Tak. Już jednak nie żyje. Opłaca mi się do nich strzelać tam? Jakim cudem w niego nie trafiłem? Oni sami nie wiedzą, do kogo strzelają. Dobrze, koniec. Ile mam? Jeszcze mam ponad 100, tak więc...
I see a target!
Okej.
Covering fire! Oh, die, you American pig!
Czy mi się teraz wydaje, czy tu powinien być snajper? O. Bo jak tak, to jestem ustawiony.
Heads up. We now have exact coordinates. The contact is being held in the school.
Jest! Karabin snajperski.
Check your nav.
Jeszcze celownik.
They're tracking something on the monitor. Looks like a naval fleet heading our way.
Szturmowy. I jestem ustawiony. Ile mamo?
Must be the cavalry.
Mało.
An entire fleet just for us.
Granaty.
That's not your concern.
Opłacało się jednak tyle iść.
Stay focused on finding that hostage.
I will hunt you down!
Jest zapis. Stamtąd pozdejmuję ich za chwilę, tylko tego trzeba zabić. Okej.
Blowing up the pumps in that gas station would cause a nice distraction.
Dobrze, widzę tam jednego. Nie trafiłem.
O, tutaj jeszcze dwóch, trzech. Nie chcę bardzo z tego strzelać, ale mi się jeszcze położył, ale to czekaj, o pyk. Mogę? Mogę. Okay, ile mam jeszcze ammo? 7 ammo i z tego mam prawie 200, nie, 200. To dobrze. Oj! Nie wierzę, że to przeżyłem. Za mną jeden był. Czyli cały oddział, ale... Pięknie. No nienawidzę z dwóch pistoletów strzelać. Nigdy nie mogę trafić. Okej. W takim razie zostałeś mi tylko ty. A, easy. Tup, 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 tup. Waiting. Gdzie ja będę musiał później iść? Gdzieś tam pewno. Przejdę sobie teraz bokiem.
This is Psycho. I'm moving into the village now.
Nie ma tu ammo. Tutaj mogę przeładować? Mogę.
I'll provide support.
42 naboje.
Come on and fight, 미국 새끼들!
Z dwóch pistoletach. Spoko, spoko. I tak mi dużo życia nie odebrał. Waiting, waiting, jak ty? Mogę tutaj wejść? Oj! Co się stało? Goddammit. Wybuchające powietrze. Ciekawe. Okej. Muszę chyba jednak to wyłączyć. Tu, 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 tu. Hi. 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 Dobrze, trzech poszło. Dawaj, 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 bierz to wszystko. Dużo granatów jeszcze mogę wziąć? Mogę wszystkich. O, jeszcze błyskowe są, chociaż nigdy nie będę używał. Jeszcze to ammo, jeszcze da, dobra, już nie potrzebuję, bo cześć. Aj. Dobrze, jednak muszę uciekać. Nienawidzę tej fizyki.
Okej. Okej, trzech tutaj jeszcze jest. Easy, easy. A, goddammit, goddammit. Dobra, szybka ucieczka. Ile mam ammo? Jeszcze dobrze, 100 ponad. Spoko, spoko. Aha. Nie weźmiesz tego.
Nomad, secure the building.
Okej. Tup, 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 tup. Nikogo chyba nie ma, ale czemu i tak FPS skaczą? God damn it. Okej, nikogo tutaj nie ma.
Cover me, I'm moving up.
Użyj.
Got your six, boss.
Hej.
Flush him out.
Pyk.
Prophet, we've located one of the archaeologists.
Easy, darling. What happened to you?
I'm okay. It's not my blood.
Find him!
Badowski, something tore him to pieces. We thought no one was coming for us. What took you so long?
Well, we had a little trouble finding your boat.
Our boat? Our boat's gone. I contacted Langley a week ago. When no one came, we made a break for the harbor, but something doesn't want us here. Something out there is killing people.
Where's the rest of your team?
Badowski's dead. The others are still at the excavation site. It's east of the heli base above the falls. You have to help them. They don't know what they found.
Can you take us there, love?
Sorry, love. I'm not going back. I barely made it out alive. Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work. He was excavating a statue in the jungle. Only it's not a statue. It started transmitting a signal. It led us to a structure in the mountain. Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization. We're not so sure. I think we woke it up. You may not have much time. Get Rosenthal's team out of here and secure this island. Whatever this thing is, you can't let the Koreans have it.
I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You'd better get out of there fast.
You take care of those tanks, Nomad. I'll get our little spy to a safe extraction point.